Witam serdecznie, Henryk Lazar, Filmowy Z S S. Jesteśmy dzisiaj na sali gimnastycznej Siemianowickiego Zespołu Szkół Sportowych, gdzie za chwilę rozegrany zostanie mecz Młodzieżowej Ligi Śląskiego Związku Piłki Siatkowej między drużynami MUKS-u Michałkowice i przyjezdnymi, czyli Gumisiami Pyskowice. Jest z nami trener MUKS-u Michałkowice, pani Ania Nowara. Ania, jak tam dzisiaj ten mecz wygramy? Jesteśmy faworytem?
Oczywiście jesteśmy faworytami, jesteśmy wyżej w tabeli, mamy więcej punktów, jesteśmy bardziej zmotywowani, więc myślę, że będzie bardzo dobrze.
Czyli trzy zero.
Mam nadzieję.
Przedstaw może pierwszą szóstkę.
W pierwszej szóstce wyjdzie dzisiaj Bianka Malinowska jako nasza rozgrywająca, wspaniała dziewczyna na poprzekątnej z naszą atakującą Dagmarą Dudą, jeżeli oczywiście zdrowie Dagmary pozwoli, no bo niestety ostatnio nabawiła się drobnej kontuzji. Nasze dwie środkowe Sandra Grunt i Natalia Zwyrtek oraz nasze dwie przyjmujące Iga Górnikowska i Jagoda Dziwisz. Taka jest pierwsza.
Czyli same megatalenty.
Oczywiście, tak jak cała drużyna.
Okej, bardzo dziękuję. Są ze mną nasze dwie młode gwiazdy, czyli Iga Górnikowska i Sandra Grunt. Dziewczyny, jak dzisiaj samopoczucie przed meczem?
Bardzo dobrze, uważam, że jesteśmy dobrze przygotowane i że wygramy mecz.
Czyli trzy zero?
Oczywiście.
A ty, Sandra?
Jesteśmy bojowo nastawione do meczu. trzy zero to jest gwarantowany wynik. Dla nas oczywiście.
Okej, no to trzymam was za słowo i powodzenia.
Dziękujemy bardzo.
Następna gwiazda tej drużyny, czyli Dagmara Duda. Dagmara, jak ty typujesz?
Wydaje mi się, że mecz będzie łatwy i wygramy go bez problemu.
No to super. Trener Ania mówiła, że jakaś kontuzja się przyplątała. Co się dzieje?
No, w poniedziałek nieszczęsny blok mi się zdarzył, no i siny palec, ale mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze.
No to trzymam kciuki.
Dziękuję.
No i jeszcze przyszły do kamery Bianka Malinowska, czyli nasza rozgrywająca, i Natalia Zwyrtek, czyli środkowa. Dziewczyny, jak samopoczucie przed meczem?
Bardzo dobrze. Motywacja sto procent.
I jakie typy?
Oczywiście MUKS Michałkowice.
Biana, ty rządzisz tą drużyną, jesteś rozgrywającą. Jak oceniasz dyspozycję dziewczyn?
Są w bardzo dobrej formie, myślę, ale może nam się nóżka potknąć. <laughs>
Czyli nie, nie jesteś takim optymistą jak Natalia?
Ja jestem realistką, ale liczę na szybkie trzy zero.
Mecz komentują dla Państwa Henryk Lazar, Bianka Malinowska i Natalia Zwyrtek. Malinowska na serwisie, Gumisie słabo przyjmują, przebijają tylko piłkę, Zwyrtek, Malinowska wystawia, Duda, super kiwka, punkt dla Muksu.
Biancia zagrywa i na siatkę przechodzi w drugą stronę. Rozegranie i Gumisie błąd.
Serwis Gumisi, Grunt przyjmuje, wystawka do Dudy, no i szybki koniec. Dziwisz na serwisie. Słabe przyjęcie, piłka przechodzi, Zwyrtek, Malinowska, Zwyrtek przez środek, niestety. Dobrze odbijają. Po bloku. Dziwisz odbiera, Malinowska do Dziwisz z drugiej linii. Fantastyczny atak. Serwuje Jagoda Dziwisz. Dobre przyjęcie. Ale tutaj trochę się pogubiły, tylko kiwka. Bianka wystawia. I super atak Igi Górnikowskiej.
Jagoda Dziwisz na zagrywce. Posyła piękną piłkę na drugą stronę. Dogranie, rozegranie i block out. Błąd Muksu Michałkowice. Sandra Grunt na zagrywce, kapitan Muksu. Posyła piękną piłkę na drugą stronę. Przyjęcie, krzywe przyjęcie, rozegranie na skrzydło i
Dagmara Duda przygotowywuje się do ataku i skuteczny atak z drugiej linii.
zagrywka Muks. Przyjęcie, złe przyjęcie, Natalia na siatkę, przerzuca na drugą stronę, darmowa piłka do Muksu. Rozegranie i świetny atak Natalii Zwyrtek. Jednak nie kończy i błąd ze strony Gumisi.
Pyskowice zagrywają.
Piękne przyjęcie Sandry Grunt.
Ja atakuję i miałam farta.
Edyta Goły zagrywa i przepiękna zagrywka, piłka stracona. Goły serwuje i piękna piłka na drugą stronę. Atak Pyskowic.
Nasze nowe libero przyjmuje, dogrywa, Bianka wystawia.
Piękny atak Zuzi, kończy akcję. Zwyrtek zagrywa, na farcie piłka przechodzi, Gumisie dokładnie rozgrywają i wyblok. Podbicie na drugą stronę, rozegranie, kolejny wyblok, emocje. Natalia Zwyrtek świetnie podbija, przerzucenie na prawe skrzydło. Dagmara Duda bardzo pomysłową kiwką przerzuca na drugą stronę i punkt dla Muksu. Najwyższa zawodniczka Muksu Michałkowice Natalia Zwyrtek zagrywa. Niedokładne przyjęcie Gumisi Pyskowice i Darmowe oddanie piłki. A tu Sandra wciska się Idze. Dokładna piłka, lecz Iga nie skorzystała z okazji. Walczą Gumisie, walczą, przebijają łatwo na drugą stronę. Dogranie niedokładne, dogranie Dagmary Dudy i błędne przebicie. Gumisie radzą sobie i skuteczny atak. Lecz podbicie Iga Górnikowska. Piękna obrona naszych zawodniczek i przerzucenie na drugą stronę i najwyższa zawodniczka z Pyskowic skutecznie kończy.
Świetny serwis Gumisi. Małecka doskonale odbiera. I fantastyczna kiwka Malinowskiej.
Kapitan Muksu na zagrywce. Przyjęcie po stronie Gumisiów. Przebicie na drugą stronę. Bianka odbiera. Bianka atakuje, nasza rozgrywająca i kończy akcję.
Sandra Grunt na zagrywce puszcza bezpieczną piłkę do rogu boiska.
Szykuje się na atak Pyskowice i błąd w siatkę. Iga Górnikowska przyjmuje na palce i Bianka to kończy. Uuu!
Dagmara Duda na zagrywce.
I niedokładne przyjęcie Gumisiów Pyskowice. Punkt dla Muksu.
Serwuje Górnikowska. A serwisowy! I fantastyczna cieszynka.
Ajdża zagrywa dynamiczne przebicie na drugą stronę.
Atak ze strony Gumisi Pyskowice. Edyta Goły przebija. Sandra na drugą stronę.
Gumisie rewanżują się na drugą stronę. Idzie krótki środek dla Sandry Grunt i kończy.
Bardzo krótki.
Mecz ostatecznie zakończył się zwycięstwem Muksu Michałkowice trzy do jednego. Dziękujemy Państwu za uwagę. Do usłyszenia.